A co byś chciał dostać pod choinkę?
Drugą choinkę.
Z czym kojarzą ci się święta?
Z choinką, z barszczem, z betlejemskim światełkiem pokoju i z rodziną.
A co byś chciała dostać pod choinkę?
Aparat.
Aparat. A z rodziną, czyli najbardziej lubisz spędzać święta z rodziną, tak?
I z harcerzami.
Ze swoją ekipą.
Oczywiście, z moją kochaną drużyną i z całym hufcem.
Dobra, dziękuję. Z czym kojarzą ci się święta?
Choinka, prezenty, wspólne spotkanie z, rodzi- z rodziną. No i
A co byś chciała dostać pod choinkę?
nie wiem.
Nie wiesz?
Nie wiem.
Dobra, dzięki. Z czym kojarzą ci się święta?
Święta kojarzą mi się ze spotkaniem z rodziną i chyba, chyba z tym, z prezentami.
Czyli święta spędzasz z rodziną w rodzinnym gronie?
Tak, tak, w rodzinnym gronie.
A co byś chciała dostać pod choinkę?
Nie wiem, no chyba mam już wszystko. <laughs> Nic nie chciałabym dostać.
Dobra, dzięki. Z czym kojarzą ci się święta, Bartuś?
Mi z niczym.
Z niczym ci się nie kojarzą? Dziękuję ci bardzo. A co byś chciał dostać pod choinkę?
Nowy samochód.
Nowy samochód.
Ale się nie zmieści.
Cześć, z czym kojarzą ci się święta?
Nie wiem, z Mikołajem, z prezentami.
A kiedy przestałeś wierzyć w świętego Mikołaja? Ile miałeś lat?
Ja je cały czas wierzę.
A wierzysz cały czas?
Tak, nawet list napisałem.
O Jezu, sorry, to właśnie cię uświadomiłam, że go nie ma, no.
Nie! <laughs> Co ja teraz zrobię?
A co byś chciał dostać pod choinkę?
Nie wiem, lody, klocki.
Klocki? Lego?
Nie, ja wolę duplo.
Dobra. Z czym kojarzą ci się święta Bożego Narodzenia?
E, mi się kojarzą z choinką, z prezentami.
A jaki byś chciał dostać prezent?
E, ja bym chciał dostać rózgę.
Czyli niegrzeczny byłeś troszeczkę?
Byłem bardzo niegrzeczny.
Dobra, dzięki. Z czym kojarzą wam się święta Bożego Narodzenia?
Z prezentami, <laughs> jedzeniem.
A jaką potrawę najbardziej lubisz?
Ja?
Świąteczną.
Frytki. Nie no, kur... Nie wiem, tam wszystko. Z...
Jesz co popadnie.
Tak, dokładnie.
Co byś chciał dostać pod choinkę?
Xboxa. Xboxa. Mm, nie, no to chyba wszystko, nie?
Dobra, dzięki. Z czym panu kojarzą się święta?
Z choinką, z prezentami, z bliskością, może taką z rodziną. Myślę, myślę że, że te rzeczy.
Dziękuję bardzo. A <laughs> jaką potrawę najbardziej pan lubi świąteczną?
Kapustę z grzybami.
Dziękuję.
Proszę.
E, Artur, z czym kojarzą ci się święta?
Z Mikołajem.
A grzeczny byłeś? Dostaniesz coś od Mikołaja?
No oczywiście, ja zawsze. <laughs>
A co takiego robiłeś? Pomagałeś mamusi?
No pomagałem wszystkim, mamusi, tatusiowi, no wszystkim po prostu.
A co sobie wymarzyłeś na święta?
C B R-kę, sześćsetkę. <laughs> Tak.
Zobaczymy, czy zasłużysz. Zobaczymy.
Ja zawsze, dziękuję.
Dziękuję ci bardzo.